Siema, z tej strony Black. Dziś ze mną jest Mazi, tam se nagrywa. Zaraz się przywita, jak będziemy w domku. Ale to jest odcinek, gdzie jest ten challenge, a więc co? Intro i widzimy się w domku. Dobra, a więc jesteśmy w domku, widzieliście takiego małego timelapsa, a więc otwieramy w tym domku, będziemy, jest mało miejsca.
Nie jest tak mało.
O. A więc co? Tutaj macie takie widoczki.
Tutaj patrzcie.
A więc co? Widzimy się zaraz, gdy odpalę stoper. Dobra, a więc tutaj już odpalam stoper. 3, 4. A więc już nie możemy wyjść z tego tutaj domku.
Jedynie do toalety możemy.
Jedynie do toalety raz, ja się załatwiłem. <laughs> Hehe, przed chwilą. Tylko zabraliśmy ten telefon, żeby stoper.
I woda.
I zaczynamy od godziny 16. Ostrość halo. 16:19 i 16:19 i wzięliśmy tylko wodę, bo na jedzenie jesteśmy niedawno, obiad jedliśmy, a jest 16, tak. A więc co? Widzimy się, jak coś będziemy robić czy coś.
No właśnie.
A więc zaraz się widzimy. Dobra, a więc tutaj macie takiego timelapsa szybkiego.
Dobra, więc teraz z Mazi będziemy oglądać TikToka, a więc widzimy się, gdy minie godzina, a jest dopiero, już wam mówię, jest dopiero 7.
Więc Jest.
minuta. Dobra, siedzimy to już 22 minuty. Mamusia nam przyniosła popcornik. No po prostu, no trochę spalony, ale da się jeść.
Trochę mama spaliła nam.
Bo po prostu potrzebowaliśmy coś, bo nie było co robić i jemy se. Jest lekko gorąco.
Lekko, ale mamy trzy okna otwarte.
Ale nam tak tutaj wieje, że po prostu nie potrzeba nam. Niezbyt gorąco. Więc co, widzimy się, jak będzie godzina. A więc zaraz się widzimy. Dobra, więc stoper nadal leci. Mazi poszła do toalety. Do toalety możemy chodzić. A więc co, ja sobie tutaj kładę telefon. Idę sobie po prostu się kimnąć, spać idę. Zdjąłem sobie buciki, zmieniłem spodenki. W tych mi jest wygodniej. A więc co? No, idziemy spać. Jak będzie jakieś 3 godziny czy coś tutaj, to będzie po prostu 3 godziny. A więc co? Ja idę spać, odkładam. Co? Na razie. Dobra, a więc jesteśmy na drugi dzień, dlatego że jak ja poszłem wtedy spać, Majle siedziała i pewnie patrzyła na czas i się rozładował iPhone, prawda?
No.
I po prostu tam siedziałem ile? Z 3 godziny? Coś takiego, bo tam spałem.
A więc mamy Przedłużony.
Se usłem. Więc jakby wygraliśmy ten challenge. Nic nie nagrywałem, bo się rozładował telefon, bo jak usypiałem, to oglądałem se też. No i co? Dwa telefony się rozładowały. Jak się obudziłem, to było coś około 19 może. 18:30, nie wiem. To było coś o 19, co nie?
Mhm.
No. I po prostu to będzie na tyle tego challenge'u. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo sub bez dzwoneczka to jak piesek bez ogona. A więc co? Na razie, cześć i do zobaczenia do następnego challenge'u lub do innej nagrywki z Brawla czy coś. A więc zapraszam też na kanał Mazi. A więc co? Na razie, cześć i do zobaczenia. Elo.